Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po długiej przerwie, jeśli chodzi o streamy na moim kanale. Moi drodzy, troszeczkę jest problem, bo jest u mnie totalne echo. Mój pokój, pokój był w remoncie i przez to, że też nie miałem jak robić streamy, to ciężko było ogólnie coś ze wszystkim ogarnąć. I przez to, że wszystko zostało ogarnięte na razie na jakiś czas, no to wtedy będę mógł dla was robić dłuższe streamy i częściej, ze względu, ze względu na to, że już niedługo mam urlop i będę mógł więcej dla was nagrywać. Dajcie znać też na czacie, czy dobrze mnie słychać i czy nie ma takiego dużego przesteru, żeby można było spokojnie streamować. E, w ogóle dzięki Jasiek za wspierającego, pozdro cię, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Pierwszy miesiąc nowego wspierającego leci bardzo dobrze. Witaj Olek, witaj Wiktor, witaj Jasiek, witaj Hubert, Marcel, e, Yellow, Susi, Mateusz, Ksemox, Michek, e, jeszcze raz Mateusz, e, Ksynex. Witam każdego, kto się przywitał na czacie. Nie prosimy o moderatora, moderator jest tylko dla aktywnych osób. No i co?
Lecimy z kolejnym puszowaniem. pięćdziesiąt tysięcy samo się nie wbije. Dzisiaj jest live przedłużany, gdyby ktoś się pytał. I dobra. To jest najważniejsze do wbicia. Wiem, że są misje, w którym będzie do zdobycia kolejne megaboxy. Ja w ogóle w to nie grałem. W ogóle nie miałem czasu, żeby grać w Brawl Stars. E, co też niektórzy muszą mi wybaczyć. Ale, ale co też jest dobre. Berego muszę wbić na piętnastą rangę. Myślę, że jak zagramy duoska, to powinno siąść, bo i ma na to mopę powinien siąść. Eee, dlatego kto będzie chciał ze mną zagrać, to myślę, że podam wam kodzik do drużyny i po prostu kto pierwszy, ten lepszy, nie? Zagramy sobie na razie po jednej gieresce, potem... Ale czekajcie, jest pięć versus pięć? O Boże, na zbiorach klejnotów. Nie, nie. To nie, ja nie gram w zbiorę klejnotów, nie ma opcji. Biorę duoska e, i kto pierwszy, ten lepszy. Kodzik macie na górze, a jak będziecie chcieli, to mogę przez kod Q R. X N siedem V T M dziewięć Y. Zapraszam bardzo serdecznie. Witaj, e, Przemo. E, no też tak sądzę, Olek, że gra już się powoli wszystkim nudzi. Co jest niestety minus. No ale tak to już jest e, z tym Brawlem. Czekają wszyscy na nowy update, który się pojawi w sierpniu. Jak będzie ten cały Brawl, tak, nie? I wtedy zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Bo większość osób to po prostu nie gra w Brawl Stars, bo są te wakacje. A jak cały czas jest coś innego do puszowania, bo nie wiem, większość pro playerów ma max konta i nie ma co wbijać z megaboxów, albo jak mają wszystkie chesty piąte rangi na, na tych postaciach, to już jest inna sprawa, nie? A, no to gratki, Wiktor. Eee, jak powiesz moje imię, no to ci dam sto złotych. I tak nie dasz sto złotych, bo ich nie masz, Marcel. Więc jakby nie piszcie takich rzeczy, jak robicie coś, czego nie macie, no to nie róbcie takich rzeczy, okej? Bo wiem, że to nie jest, nie jest po prostu opłacalne dla niektórych. Dobra, Adolf bił. Często druga ranga chyba wbijana na, na napadzie, gratki. No to dobra, dawaj ready. Trzeba wbić te pięćdziesiąt tysięcy, póki jeszcze jest okazja, bo plan jest wbić do końca wakacji. Ale nie wiem, czy się uda. Sorry za spóźnienie. Eee, Mati Jelenia, nic się nie stało. Spokojnie. Na czym ty to wbijałeś? A Michek, on wbijał na napadzie.
Jakby były rangi wyższe, to może bym zaczął puszować, ale twórcy na razie to chyba o tym nie myślą, bo wolą sobie wypuszczać jakieś postacie, które są warte, nie wiem, z dwieście złotych e, i tylko na tym zarobić, bo teraz tak społeczeństwo się zmienia, że teraz wszyscy na to pieniądze lecą. Trzeba przyznać rację. Dlatego uważam, że jak będą chcieli sobie wymyślić jakąś kolejną rangę, to obstawiam tak za jakieś pół roku, rok czasu. Jaka jest twoja ulubiona gra oprócz Brawl Stars? Aktualnie FIFA, bo w inne gry nie gram, widzowie. Ani w Minecrafta, ani w Robloxa, ani... E, ani tego, no. Minecraft, Fortnite, Roblox, tego typu gry nie gram, bo te gry po prostu mnie nie interesują, wiecie? Kiedyś się grało, teraz to już po prostu nie to samo, co było kiedyś. Więc tylko na razie dwie gry, ee, czyli tam Brawl Stars i FIFA. A tak jak powiedziałem, reszta gier mnie po prostu nie interesuje, bo to już mówię, nie to samo, co kiedyś było. Jak się grało, jak był ten cały COVID cztery lata temu. FIFA dwadzieścia cztery czy starsza? Nowsza, nowsza. Ja kupiłem tą e, F C dwadzieścia cztery, nie wiem, z dwa miesiące temu, bo chciałem sobie przetestować tą, e, tą ligę polską. Pierwszą, drugą, trzecią i... Nie, czwartą ligę nie, ale pierwszą, drugą i trzecią na pewno. E, bo tam trzeba było do, na, na tego peceta zainstalować. No i sobie kupiłem na peceta e, FIFA Mod, dodany Live Editor również. I działa. Tylko na razie przez jakiś czas jakieś serwery padły. Dzięki Adolf za giereczkę. No i nie mogę w FIFA zagrać, bo E A ma jakieś awarie. I to jest jedyny minus, który mi się niestety zdarzył. W ogóle witaj Esio. I jak nie gram w FIFA, FIFA ogólnie, no to nie gram w Brawl Stars też. Eee, ty grałeś w Gartika u Olo Pomidoro? Nie, bo ja montowałem film dla was. Na jutro. No grałem w FIFA, ale to tak tylko dlatego, że są te mody polskie. Te polskie ligi i tak dalej. Safe najbardziej no skill, tryb, nie licząc solo, to to podaj mi definicję, dlaczego uważasz, że safe jest no skillem. E, Panda, zmieniasz rozdzielczość w O B S Studio, ustawienia obraz, e, jak masz tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, czyli ta jakość szesnaście na dziewięć, no to e, zamieniasz to po prostu. Z tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia i, i leci. Bo na YouTubie tego nie musisz zmieniać, tylko po prostu na przeglądarce do przechwytywania wideo. Grałeś kiedyś w C S A? Kiedyś. Z osiem lat temu.
Jak jeszcze z moim starszym bratem e, grałem raz. Nie, czy to było Family... Nie. Friendly gierka jakaś tam była. Ale to już się zapomniało, jak się gra. U ciebie też był taki wiatr? Wczoraj? Przez chwilę. Nie wiem, tak z pół godziny powiało. A potem się wszystko uspokoiło. Nie no, Jasio, nie padaj te, tym homarem. Proszę ciebie. A nie, bo zaraz ja padnę. Zdążę? Dobra, zdążyłem, jeszcze zabiłem małpkę. Jakimś cudem. Leona zabiłem? Przez chwilę mi się wydawało, że ja zabiłem małpkę. A dobra, jest git. W ogóle napiszcie jedynkę, kto z was jeszcze jest na wakacjach, a dwójka, kto już y, jest po wakacjach. Bo chcę zobaczyć waszą aktywność, kto jest na wakacjach albo po wakacjach ogólnie. Ja wakacje będę miał dopiero za kilka tygodni, bo jeszcze jestem w pracy, widzowie. No i powiem wam, że ja wakacje nawet będę mógł sobie zrobić we wrześniu, bo ja już szkoły nie mam, szkoła zdana na, na luzie. Eee, I teraz tylko szukać coś normalnego do pracy i lecimy. Pamiętasz pięćdziesiąt godzin na liczniku? Tak, i dobrze, że już do tego nie wracam, bo, e, bo wiem, że to się już chyba nigdy nie wydarzy. Kiedyś to były stare czasy, teraz to już wątpię, żeby to się po raz kolejny powtórzyło, nie? Dwa razy w Turcji byłem? A, że, a, że w Turcji byłeś? I jak tam było ogólnie w tej Turcji? Mi przez dziesięć godzin wiał wiatr? No to lipa, mam nadzieję, że wtedy nic ci nie zwiało. Dzięki, Jasiu, za giereczkę, nie było źle, ale Homarem zero pięć to się po prostu nie opłaca. Zapraszam kolejne osoby. U mnie tak wieje, że sąsiadom dach urwało. Pytanie, ile TikToków z tego było? Też jest bardzo e, dobre pytanie. Jak wyjdzie Glancy za kredyty, to go odblokuję. Wym-, wynaj-, co? Wymaksuję, postaram się wbić czesną lub czesną piątą rangę. No to życzę ci powodzenia, żeby zdążysz szybko to wbić. Bo później Glancy dostanie nerfa. Już nie będzie grywalną postacią. Tak tego uważam. Ja się postaram wbić, tylko gram grę. Nie no, kto zdąży zagrać, to zdąży zagrać. No spokojnie, widzowie. Dzisiaj luźny live po długiej przerwie. I dla ciekawskich wraca niedługo koło fortuny. I w opisie live'a za donaty będą robione challenge. A jakie będą challenge? Eee, no to kto pierwszy, kto pierwszy odblokuje, ten się wszystkiego dowie.
A wiesz, że jest Patryk? Eee, zależy jaki Patryk, stary. Aha! Odklejona Meg. Przez chwilę, czy tam przez jakiś czas będzie totalne echo na moim, tam w moim pokoju. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle słyszy. Ale pół pokoju mam wolną, pół pokoju mam zajętą. I totalnie nie wiem, jak to się dzieje. Ale czuję, jakbym, nie wiem, siedział w pustym pokoju, w którym w ogóle nic nie ma. To jest mega dziwne. A, no to widziałem, e, Wiktor, tego TikToka, jak ten, e, jak Glancy jest O P na napad. Ja tam na razie Glancy'ego nie kupuję, bo mi się po prostu nie opłaca. Bo już, już nie, nie raz, nie pierwszy raz, w którym zawsze jakaś postać wychodzi za pieniądze, żeby tylko twórcy na tym zarobili. Ja spokojnie wolę sobie to za kredyty odblokować, albo za megabox, jeśli uda się trafić tego Glancy'ego. Wymaksować go za darmo, bo mam e, idealną, wystarczającą ilość kredytów, w sensie monet, e, żeby go wymaksować i te punkty mocy i, i lecimy. I można dwudziestą albo dwudziestą piątą rangę wbić. A, że Patryk z, z moich live'ów, co wysyła donaty? No niby go pamiętam, ale nie wiem ogólnie, co się z nim dzieje. Pewnie na wakacjach jest albo coś innego robi, nie wiem. Dzięki S X P Gwinek za giereczkę, zapraszam kolejne osoby. jedenaście minut do końca live'a. Eee, zobaczymy, ile uda nam się wbić. I jakie plany macie, widzowie, na ten tydzień? Czy gdzieś jeszcze wyjeżdżacie, czy macie tak w skrócie wolny tydzień? Tak wiało, że aż mnie z roweru wywaliło. To mam nadzieję, że nic się poważnego nie stało. E, witaj, Night. Spoko, Golaksy. Ale za dwa dni się megaboxy kończą. To też trzeba przyznać rację, bo nawet już widać w lewym dolnym rogu, że te megaboxy się kończą za dwa dni i dwadzieścia godzin. Chyba że ten event przedłużą, bo teraz wiem, że jak te megaboxy się skończą, że jak ten, ten cały event zniknie, to już bardzo dużo ludzi nie będzie grało w Brawl Stars. Jak myślicie, jak skończą się megaboxy, dalej będziecie grać w Brawl Stars, dopóki e, nie będzie nowego Brawl Talka, czy sobie zrobicie przerwę? Na ten tydzień planuję być zdrowy. Ja w tym miesiącu miałem być zdrowy i niestety nie wyszło. Bo dalej mam, widzowie, rozwaloną nogę, ale jest wszystko ok.
No to gratki, Mateusz. A, no to powodzenia, Sztorm. No to udanych wakacji ci życzę. A te skrzynki i tak są słabe imo. No gdyby nie kombinowali z tymi... Eee, z tymi słabymi nagrodami, że cały czas jakieś monety, błyskotki lecą, to nie byłoby z tym problemu. Dobra, on nie, nie wybiera nic, no to niestety musimy go wywalić, bo ja nie będę czekał Bóg wie ile, żeby czekał i czekał, aż wybierze zadymiarza. Wy widzowie szybko wybierajcie tych zadymiarzy i wtedy będzie można grać. I wbijajcie lepiej przez kod Q R, jeśli ktoś nie może wbić przez kod do drużyny. Tak, wiem, Kit B S i wiem, co się dzieje pierwszego sierpnia. Spokojnie. Ja myślę, że milion osób odejdzie z Brawl Stars. Też tak mogę uważać. Znaczy ogólnie już większość ludzi odeszło z Brawl Stars, bo ten event z megaboxami im się nie przyjął. I w ogóle się nie zwrócił. No, ja Michał maksymalnie z megaboxa dropnąłem dziesięć przedmiotów. Więcej nie udało mi się wykręcić. Eee, Sandecja pod względem skilla uważam, że kieł. Ja miałem Olek też to zrobić, ale pucharki trzeba wbić. Nawet mam fajną taktykę na wbicie dwudziestych piątych, trzydziestych rank. Czy na głównym, czy na multikoncie. Bo multikonta oczywiście mam do openingów. Ale jak to się wydarzy, zobaczymy. Nie no, widzowie, no proszę was. Jedna osoba ma laga, e, wybierając dymiarza, druga osoba jest offline. Macie na to dwadzieścia sekund, żeby dać ready. trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. W idealnym momencie się wyrobił skubany. Nie mogłem wbić i mi wbiło teraz? A, no to pewnie lag Brawl Stars. Albo lag telefonu, nie wiem. Eee, zgadnij, jaki jest mój ulubiony zadymiarz. Pierwsza litera to D? Ale po angielsku czy po polsku? No to hot dog. Dog. Nie ma chyba innego zadymiarza na literę D.
A nie, może być jeszcze jeden. Nie no, wydaje mi się, że chyba... Nie no, Doug na pewno. No toż Fabian niestety nie wyszło. Ja mogę sprawdzić z ciekawości. Czy jeszcze jakiś zadymiarz jest na literę D? Nie no, jest Doug. Nie ma innego, no nie ma. A Draco jeszcze jest. A Daryl. Dynamike. Nie no, wydaje mi się... Czekajcie. Ja zapomniałem, jak się zadymiarze nazywają. Według imienia. Czyli tak jest. E, Dynamike, Draco, Doug i Daryl. Czyli cztery zadymiarze. Twój ulubiony zadymiarz na literę D? No to bardziej skillowy? Nie wiem, obstawiam, że Dynamike'a bym powiedział. <laughs> Michek, co też bił czystą rangę na... tym razem na Melodii. No to już chyba szalejecie z tymi czystymi rangami. Dawać ready, panowie. Eee, panda, ty, ty nie jesteś prawdziwą pandą gaming, jak coś. A on nie ma live'a o siedemnastej, tylko o osiemnastej. Chyba że odpali wcześniej live'a. To da znać na Instagramie. Jeszcze z dwie giereczki zagramy z widzami i kończymy live'a, bo dzisiaj jest live przedłużany. A live'y zazwyczaj tyle u mnie trwają. Stąd tak mało czasu na liczniku. Poko, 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 poko bez. Dobiję teraz poko, bo mocny jest. Poko, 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 poko bez. On najlepszy jest. No dawaj go! Dobra, nice. <laughs> Chłopie, ja się męczyłem z nim przez dwadzieścia sekund. Nikt nie mógł mi pomóc, nie mogę. Pamiętajcie, że jak, jak jest prawdziwy panda, to ma ten e, biały znaczek. Taki e, biały ptaszek obok niku i mam u mnie moderatora też. Dla ciekawskich. E, dzisiaj live'a z shortsa raczej nie będzie, bo teraz jak mam dużo filmów do nagrania dla was na zapas, bo niedługo widzowie wyjeżdżam też z okazji tych wakacji, e, to będzie ciężko, żeby odpalić live'a jeszcze dzisiaj z shortsa, ale nie obiecuję. Tak to będę dał wam znać na Discordzie, na Instagramie albo na społeczności. Na razie chciałem odpalić normalnego live'a po krótkiej przerwie, bo dawno nie było. A co dalej wyjdzie, to wyjdzie, nie? Dobra, nice, zajechany. Panda ma trzysta pięćdziesiąt tysięcy subów, no... No ma.
Ma to ma, widzowie. Aha, jeszcze padłem, super. E, Sandecja, ale wiesz, że ja patrzę na wasze konta, więc wiem, ile wy macie subów, nie? Więc nawet to i tak by nic nie dało. Jakby był pierwszy aktywny na moich live'ach. Dobra, nice. Aha, zrespił się skurczybyk. Aj, nie wyszło. A nie, zabiłem go. Już mi się wydawało, że ja go nie dobiję. A dobra. Ło, ile misji poszło. Ej, dobra. To się idealnie się przyda na te megaboxy. Dzięki, Michał, za giereczkę, ale megaboxy jeszcze będę miał, czy nie? Kurczę, jeden żeton, dobra. To jeszcze Król Paweł i... I kończymy streamka, ale jeszcze zdążymy jeszcze tego Stardropika otworzyć. Michał Aimboga ma chyba? Możliwe. Witaj, Kamil. Trzy miesiące razem nie grałeś? Ja sam jestem też ciekaw, ile ja nie grałem tym psem. Bo jest tylu zadymiarzy, że ja jednym zadymiarzem nie mogłem grać przez dwa, trzy lata nawet? Coś koło tego na pewno, widzowie. Buzz czy Berry? A wy jak byście uważali, widzowie? Jak, jak byście obstawili, kto według was jest lepszy, Buzz czy Berry? Imo to bez różnicy, bo Buzz i Berry to są też dobrzy zadymiarze. Nie no, super, na mnie lecą, bo mam Berry'ego na czele. Nie, nawet nie próbuj tutaj do mnie podejść. Lepiej nie skacz, lepiej nie skacz na tego Buzza, bo jeszcze cię dojedzie. Poczekaj spokojnie z tym, e, z tym ultem. Angelo czy Eve? Angelo. Witaj, Teresa. A to już jak każdy woli, bo... Nie wiem, tak samo jakbyście wybrali Edgara z Miko. Boże, to są też upośledzone postacie, nie? Wiem, bo nimi grałem i to nie raz. O Boże, mój ult. Dobra. No, zdarza się. Zdarza się użyć takiego ulta, tym bardziej jak się nie grało z tydzień albo dwa tygodnie, nie?
Szymonix, ja się nie wypowiadam o innych youtuberów na razie. Ja się skupiam na siebie, <laughs> jeszcze Edgarem zero dwa, G G's. Ale dzięki e, panowie za giereczkę. To się szybko Stardropika otworzymy. Tutaj nic nie będzie, bo i tak te Stardropy są skamowane. Dobra, epicki to i tak nic ciekawego, bo tylko monety. Ale dobra. Giereczki na razie udane, bo trochę pucharków padło. Do pięćdziesięciu tysięcy pucharków jeszcze troszeczkę brakuje. Ale jak to wszystko wyjdzie z tym całym puszowaniem, no to niedługo się każdy ee, dowie po prostu. Będą na pewno szoty, e, shortsy też z Brawla. I szybko ten live niestety minął. Zdecydowanie za szybko. Ale myślę, że jeszcze jutro odpalę dla was live'ika. A jak będę miał kolejne zwolnienie, to w środę, w czwartek i w piątek też odpalę rano. Jeśli rano nie będzie, to znaczy, że wróciłem do pracy. Także no, dziękuję wam za dzisiejszego streamka. E, życzę wam miłego dnia. Widzimy się na kolejnych filmach, live'ach, shortsach. E, no i widzimy się następnym razem. Subskrybujcie po więcej. I jak będą jakieś odcinki z widzami, to też wbijajcie na Discorda, do którego link macie w opisie. Trzymajcie się i nie ma.